Cześć kochani, w dzisiejszym odcinku standardowo prezentuję Wam dwie stylizacje ze spódnicą w groszki z koła na pasku z gumką, którą szyłam w poprzednim odcinku. Jak widzicie, moja pierwsza stylizacja, spódnica w groszki, do tego zwykły basicowy t-shirt z Bershki, czarna marynarka, żeby już tutaj nie przesadzać z kolorem, bo spódnica jest w miarę taka fikuśna i jednak ten print groszków tutaj już wiele robi, więc góra bardziej stonowana. Marynarka jest z Primarka, no i do tego dodatki. Jest to bardzo fajny tutaj taki plastikowy naszyjnik od xooxoo, którego uwielbiam i mam chyba już ze 3 i jeszcze myślę, że jeszcze nie jeden się pojawi w mojej kolekcji, w mojej garderobie. No a na dole buty też czarne, żeby ten dół jednak też był taki zachowawczy i stonowany, i to są buty na transparentnym obcasie, czyli niby czarne, a jednak coś się dzieje. Ta stylizacja jest taka, myślę, na luzie, ale trochę elegancka na co dzień, więc spokojnie mogę wyjść na przykład na zakupy, spotkać się ze znajomymi, czy nawet pójść, nie wiem, do urzędu coś załatwić, bo raczej do pracy, na przykład do banku jako dress code, to tutaj się już nie sprawdzi. Ale tak się prezentuje spódnica, jak widzicie, jest taka fajna, fikuśna i mniej więcej taka. Tutaj moja ta kontrafałda fajnie mi też gdzieś tam powoduje, że ta spódnica się fajniej rozchodzi. Gumka jest, pasek jest, wszystko się zgadza, także pierwsza stylizacja wygląda tak, no i zapraszam na drugą. Moja druga stylizacja jest bardziej dziewczęca, bardziej sportowa, ponieważ do spódnicy dobrałam t-shirt marki em em szop z czerwonymi całośnymi ustami. Na górze mam czapkę z myszką Miki, którą dostałam od Radzi na poprawę humoru i jak widzicie działa. No i na dole zwykłe białe trampki, które kupiłam w Primarku. No więc ta druga stylizacja, no tak jak powiedziałam, jest bardziej taka dziewczęca, bardziej sportowa, czyli mogłabym na przykład wyjść tak na spacer z psem. Chociaż psa nie mam, no ale gdybym miała, to bym pewnie tak wyszła na spacer. Właściwie wieczorem to pewnie byłoby mi zimno, więc na pewno doszedłby do tego jakiś płaszczyk. <laughs> No ale chodziło o to, że stylizacja ma być sportowa. Także co, ja się z Wami żegnam w tym odcinku, zamieszałam jak zwykle na koniec, ale jestem ciekawa, która z moich dwóch propozycji podoba Wam się bardziej. No i jak spódnica. Mam nadzieję, że uszyłyście spódnicę z koła na gumce i pokażecie mi swoje wyczyny, bo bardzo na to czekam. No i piszcie w komentarzach, która stylizacja pierwsza czy druga. Pa, pa!